Witajcie hetmanie, James się kłania ze strony samiec alfa kropka p l. Na pewno nie jeden z Was słyszał kiedyś od kobiet podchwytliwe pytania. Pytania, które zakrawały o aroganckie, trochę wredne, ale przede wszystkim podstępne. Bo gdy odpowiedzieliście na nie nie tak, jak życzyła sobie tego kobieta, ta zmieniała wobec Was swoje nastawienie, robiła się zła, obrażona, bądź traciła wami zainteresowanie. W dzisiejszym filmie odpowiemy sobie, jak radzić sobie z tak zwanymi shit-testami, które serwują nam kobiety. Zapraszam do oglądania. Odpowiedzmy sobie, czym są w ogóle shit testy. Definicja ta powstała już pod koniec lat osiemdziesiątych przez Mysterego bądź innego puła z tamtych lat. Shit testy to są pytania, które kobiety zadają świadomie bądź nieświadomie, by sprawdzić wiarygodność, pewność siebie lub celowo obniżyć wartość faceta. Ja sam osobiście jestem dosyć sceptyczny co do myślenia, że dziewczyny używają takich tekstów w pełny, świadomy i kontrolowany sposób. Jestem raczej za tym, że testują one mężczyzn nieświadomie.
James, ale kiedy to robią i po co?
Robią to wtedy, gdy nie wiedzą, z jakiej konkretnej wartości czerpie swoją pewność siebie mężczyzna, gdy ten je podrywa. Dlatego najczęściej shit-testowani są faceci, którzy są przeciętnej urody i aparycji, ale zachowują się w bardzo pewny lub arogancki sposób. Wtedy w umyśle pojawia się pewny dysonans. Halo, ale dlaczego on taki jest? Z czego on czerpie swoją pewność siebie? I żeby to sprawdzić, facet taki otrzymuje niekiedy niezręczne, wredne pytania albo niemiłe komentarze.
Zawsze tak podrywasz dziewczyny? Do ilu już podszedłeś kobiet tego dnia? Wiesz, że masz słabe teksty? Nie masz ze mną szans. Mam lepszych kandydatów od ciebie. Jesteś dla mnie za niski, za brzydki, za stary, za młody.
Shit testy według mnie to również zdania twierdzące, które mają określić pewne kobiece stanowisko. Są to momenty, w których dziewczyna albo sama siebie przekonuje, żeby nie doszło do zbliżenia, albo chce ci pokazać, że nie jest taka łatwa, gdy ty próbujesz ją poderwać.
Wiesz, że nie będziemy się bzykać. Nie jestem taka. Nie robię tego na pierwszej randce.
Jak sam słyszysz, są to teksty, które mogą niejednemu przyciąć skrzydła. Nie warto jednak analizować motywacji, jaka stoi za takimi tekstami, ponieważ te na próżno zwykle szukać. Są to albo mechanizmy obronne, albo weryfikowanie faceta pod względem właśnie jego pewności siebie lub dystansu do siebie samego. Takie teksty mogą być nawet formą droczenia się z gościem, czyli flirtem. Dlatego pierwszą, najważniejszą zasadą, by radzić sobie w przyszłości z takimi tekstami, to nie dać się im wyprowadzić z równowagi. Nie pokazywać, że was one ruszyły. Nie reagować emocjonalnie. Przyjąć je na spokojnie.
I to jest bardzo istotne, bo bardzo wielu facetów w takich momentach wchodzi w niepotrzebne, logiczne dyskusje, zaczynają się denerwować i atakować dziewczynę lub próbują ją przekonać do siebie jakimiś marnymi przechwałkami. I jest to moim zdaniem bardzo kiepska forma radzenia sobie z takimi tekstami. Dlatego moja rada jest taka: jeśli usłyszysz kiedyś wredny tekst lub dziewczyna powie ci, czego nie będziecie na pewno robić razem, zachowajcie spokój i przede wszystkim nie tłumaczcie się jej z niczego. Broń Boże. Gdy już uda się wam nie stracić fasonu, macie dwie opcje radzenia sobie z takimi tekstami. Pierwszą z nich jest używanie sarkazmu bądź wyolbrzymień. Przykład. Gdy zapyta was, czy tak podchodzicie do każdej dziewczyny na ulicy, możecie na przykład odpowiedzieć: tak, jesteś dzisiaj czterdziestą. Było jeszcze kilka starszych pań, trzy małżeństwa i jeden pies przed tobą. Gdy powie wam,
Jesteś dla mnie za stary,
odpowiadajcie w stylu: ale jak to? Przecież widziałem, jak zerkałaś na tamtego starszego pana, który przychodził obok, a nawet puściłaś mu oczko. Nieładnie. Sarkazm jednak nie zawsze będzie skuteczny, jeśli dziewczyna was zupełnie nie zna, bądź ma na przykład dzisiaj kiepski dzień. Drugim sposobem, moim zdaniem najlepszym, jest przyznanie się do wszystkiego i szybka zmiana tematu na inny. Uważam, że jest to cięższa metoda, bo należy zaraz zmienić bieg rozmowy, co dla niektórych może być jakimś ograniczeniem, jeśli na przykład ktoś ma kłopoty z pustką w głowie, ale przytakiwanie to według mnie najlepszy sposób na przechodzenie przez testy, ponieważ w ogóle w nie nie wchodzicie. Gdy dziewczyna powie wam,
Nie będziemy tego dzisiaj robić, wiesz o tym?
mówicie w stylu: oczywiście, że nie. Skąd w ogóle taki pomysł? Chcecie poznać. Albo
Zawsze tak zaczepiasz y, dziewczyny na ulicy?
tak, tak, zawsze. I zmieniacie od razu temat.
Jesteś za niski.
Mówicie jej: dobrze, dobrze, cieszę się. I robicie dalej swoje, nie przejmujecie się tym, co wam powiedziała. Co ciekawe, gdy słyszę na spotkaniach teksty
Nie robię tego na pierwszym spotkaniu, nie zrobimy tego na pewno, nie łudź się nawet,
to w większości przypadków lądowaliśmy w łóżku tego samego dnia. Moim zdaniem jest to nieświadoma racjonalizacja tego, co chce zrobić dziewczyna, a czego nie powinna, bo... No i tutaj powody możecie sobie wstawić samemu. Gdy sama sobie czegoś zakaże, może później zwalić winę na faceta, że ten ją uwiódł czy coś w tym stylu. Pamiętam kiedyś jedną sytuację, w której dziewczyna, która była mną początkowo bardzo zainteresowana, zmieniła wobec mnie stosunek o sto osiemdziesiąt stopni i zaczęła wyzywać tekstami typu: jesteś taki jak każdy, jesteś zwykłym dupkiem, chamem, żadna kobieta cię nigdy nie zechce, jesteś chujem. Ta litania trwała dobre kilka minut i jedyne co robiłem, to z lekkim uśmiechem patrzyłem się na nią i przyznawałem jej rację. Tak, to właśnie ja. Masz stuprocentową rację. Tak będzie, jestem do niczego, zgadza się. Godzinę później sama wyszukała mnie w klubie i zaciągnęła do siebie do mieszkania. Tę historię, jak i dziesiątki innych, możecie znaleźć w mojej książce Zakazany Dziennik. Link znajdziecie w opisie tego filmu niżej lub u góry ekranu. Dlatego nie wchodzenie zupełnie w dyskusję moim zdaniem jest najlepszą metodą na radzenie sobie z testami i niewygodnymi pytaniami.
Są nawet takie pytania, na które warto odpowiadać wymijająco, bo co byście nie powiedzieli, skończy się to dla was źle. Najgorszym takim pytaniem jest szczera, szczera odpowiedź na a czego teraz szukasz? Albo szukasz czegoś poważnego, czy raczej zabawy? I jeśli zaczniecie odpowiadać, że czegoś poważnego, to zwykle później usłyszycie, że ona teraz tego nie szuka. Jeśli odpowiecie jej, że niczego poważnego, to ona może powiedzieć, że szuka kogoś na stałe. <laughs> Taka sama sytuacja jest z pytaniem, jakie masz wobec mnie oczekiwania, drogi kawalerze? Ogólnie nie warto w to brnąć, bo to wy musicie wiedzieć, czego wy chcecie od dziewczyny i próbować przekonać jej do swojego punktu widzenia. Tak się sprzedać, by ona chciała za tym podążać. To jest męskie, to jest atrakcyjne, to się właśnie nazywa uwodzeniem. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, napisz, co myślisz na temat tego filmu, może jakieś przykłady ze swojego życia, jak sobie z nimi, jak poradziłeś sobie z niektórymi pytaniami, albo jak sobie nie poradziłeś. Trzymajcie się cieplutko, wesołych świąt, drogi misiaczki, i do następnego. Trzymajcie się. Puh.